Kochani, witam Was raz jeszcze w dniu dzisiejszym. Kochani, dzisiaj troszeczkę się tutaj, że tak powiem, nakręciłam, bo zrobiliśmy sobie, kochani, kolejne horoskopy na lipiec dla raczka, dla lwa, dla panny, dla wagi. Dobrze mówię? Tak, rak, rak, lew, panna, waga. Kolejne cztery. Zrobiłam Wam ponad dwugodzinną, kochani, tygodnióweczkę. E, słuchajcie, gardło troszeczkę nie domaga po tych wszystkich, słuchajcie, gadaninach. E, Wojtuś teraz nagle postanowił sobie też coś pogadać, e, moi drodzy. Jakieś tam takie swoje, wiecie, pięć minut ma. Natomiast my musimy sobie, kochani, jeszcze zrobić dnióweczkę na jutro, tak? A więc ja przytasuję karciochy, póki jeszcze mówię, póki jeszcze nie padłam tutaj do końca. I zobaczymy, co też jutrzejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku. Co się jutro będzie działo u każdego znaku zodiaku? Co się będzie jutro działo u każdego znaku zodiaku? Co się będzie jutro działo u każdego znaku zodiaku? Ok? I słoneczka lecimy i zaczniemy sobie oczywiście od baranka. U baranka jutro. No moje drogie barany, ja Wam powiem tak, jak macie, słuchajcie, jakiegoś gostka, gościówę, z którą sobie flirtujecie, piszecie, dzwonicie, umawiacie się, świrujecie jeden do drugiego, no to dzień będzie podyktowany właśnie tej relacji. E, słuchajcie, tylko to jest tak trochę pokazane ukradkowo, jako romans bardziej, aniżeli taki jawny, otwarty związek, a więc być może jakiś baran po prostu ukradkowo, romantycznie się tutaj z kimś spotyka, no i właśnie jutro dzień tej osobie może być podyktowany. Pozostałe barany, nie randkujące, nie romansujące, być może jutro będą dokonywać jakichś wyborów, jakichś decyzji. Dobra, skarby, co jutro u byczka? Śmieję się, bo przed chwileczką, kochani, wykąpałam troszkę Wojtka. E, teraz będzie zajęty, że tak powiem, wycieraniem się różne, słuchajcie, rzeczy, to my będziemy mieć czas, żeby pogadać o karciochach na jutro. E, słuchajcie, jakieś zwycięstwo jutro byki się szykuje. Nie wiem, może wasze własne, e, może coś jutro dojdzie do takiego stanu, w którym będziecie z tego po prostu pozytywnie zadowolone, bo ja tutaj Was widzę dumnych z siebie, zadowolonych z siebie, bo coś wyszło, bo coś poszło pozytywnie, bo coś się polepszyło, bo nie musicie się o coś martwić. Sukces, triumf, zwycięstwo. E, może, <laughs> no cześć Wojtek. Może też tak być, że ktoś Wam powie jakieś miłe słowo, pogratuluje czegoś, będzie z Was dumny do tego, kochani, stopnia, że po prostu powie coś, a Wam się zrobi po prostu miło, tak? Bliźnięta jutro.
Yy, wracacie do rzeczy, do wspomnień. Bliźnięta, wiecie, horoskopy mieliśmy porobione. Nie wiem, czego to się może konkretnie tyczyć, ale ja tutaj widzę, że może się szykować jakiś odgrzewany kotlecik, jakiś comeback. Może Wam się zachce odezwać do osoby, którą znacie. Może ta osoba skontaktuje się z Wami. Bo tutaj mam ewidentny powrót, przepraszam za Wojtka. No dobrze, Wojtek, ewidentny powrót do przeszłości. Więc może Was naść taka ochota właśnie powrotów, czy pisania do kogoś, czy ten ktoś może chcieć tutaj wracać, przepraszać, czy też po prostu pojawić się w Waszym życiu. Co jutro u raczka? Jutro u raka karta przeskoczenia trudności, więc jeżeli raczek jakieś na drodze miał, a karty Wasze na lipiec, czy nawet w tygodnióweczce pokazywały jakieś tam, słuchajcie, perypetie, cudawianki, to jeżeli są jakieś nawarstwiające się problemy trudne do przeskoczenia, może jutro, jeżeli za to się oczywiście zabierzecie, uda Wam się to przeskoczyć. Ponadto czujecie, że macie więcej energii i więcej mocy do działania. Lew. Lew jutro cieszy się z czegoś, ma powód do radości, do szczęścia, do uśmiechu, być może co niektórzy do świętowania, bo coś fajnie się toczy, coś dobrze idzie i mówicie, a super, to po prostu musimy tutaj to uczcić, więc co niektórzy może będą, będą chcieli uczcić, co niektórzy, słuchajcie, może mają powód do tego, żeby z czegoś się cieszyć. Dobre kontakty towarzyskie z różnymi, kochani, ludźmi mogą się nam tutaj również pokazywać, jak i, e, słuchajcie, flirty, romanse, jeżeli takowe macie, no to możecie uskuteczniać. Panienka jutro. U panienki jutro konflikt. Możecie się z kimś nie dogadywać, możecie mieć z kimś spinę, możecie się z kimś pokłócić, możecie, możecie się z kimś poszarpać, może ktoś wam popsuć nerwy, możecie mieć wewnętrzny konflikt, czy też jakieś bicie się z myślami z jakiegoś powodu. Taki troszeczkę poddenerwowany dzień. Co jutro u wagi? Waga jutro coś będzie odcinać, będzie z czymś, nie chcę powiedzieć kończyć, ale mówić dosyć tego, nie chcę tego, odcinam to, nie służy mi to, nie ma to przyszłości. Możecie też, kochani, mieć um, otworzone oczy na coś. Może, może Wam się coś pokazać, jakaś prawda wyjść na jaw, Wy ją zobaczycie. I dzięki temu też, kochani, inaczej spojrzycie na jakieś pewne sprawy. Być może będziecie chcieli komuś to wypunktować i jednocześnie powiedzieć basta, dość, odcinam to. Skorpion.
U Skorpiona jutro, jeżeli romansujecie, to romansować będziecie, bo pokazuje mi się osoba, która Wam się podoba, albo Wy tej osobie, tak? No bo tutaj ciężko jest powiedzieć, po której ze stron jesteście. Ale mamy lgnięcie do człowieka, bardzo dużą energię, bardzo dużą namiętność, bardzo dużą pasję. Jest też jakiś cel, który chcecie jutro wykonać. Strzelec. Załamanie. Czym się przejmujecie? Coś Was, drogie strzelce, męczy, dobija, przytłacza. Boicie się czegoś, lękacie się czegoś, być może co niektóre, coś Was przytłacza bardzo mocno. Nie jesteście z całą pewnością zadowolone i nie jesteście szczęśliwe. Słuchajcie, patrząc na wszystkie Wasze karty lipcowe, tygodniowe, od razu nadmieniam, że jeżeli nieszczęście polega na tym, że Wy boicie się zrobić jakiegoś ruchu, kroku, bądź też chcielibyście coś pójść w jakimś pewnym kierunku, ale nie idziecie, bo coś tam, sroś tam, to ten stan tutaj, no niestety depresyjny, taki załam, taki, takiej załamki nieszczęścia może Wam się pogłębiać bardzo, bardzo mocno. Kochani, wyjdźcie z tego stanu po to, żebyście mogły się uśmiechać. Koziorożec. U koziorożca jutro dzień bardzo spokojny, umiarkowany, stabilny, sielankowy. Także słuchajcie, koziorożec nie będzie robił jakiejś rewolucji, nie będzie, słuchajcie, nie wiadomo jakiej akcji odstawiał. Jest tutaj po prostu czas takiego wyłagodnienia, takiej dużej spokojności, być może, słuchajcie, łagodzenia konfliktów, ale na z całą pewnością czucia się spokojnymi. Wojtek, słuchajcie, wygląda jak wygląda, bo przed chwilą się kąpał. To tylko tak nadmienię. Teraz tutaj przyszedł taki mokry, słuchajcie, do Was, żeby pewnie Hankę zobaczyć. Ale dzień spokojności, stabilizacji, sielan-, takiej sielanki, wyłagodzenia wszystkiego, nie denerwowania się z byle powodu. Wodnik. U wodnika jutro czas jakby skupiony bardzo mocno na wydatkach, na inwestycjach, na domu, mieszkaniu, rodzinie, bo mamy tutaj jakby stabilizację, mamy bezpieczeństwo, słuchajcie, mamy jakby taki powód do tego, że nie macie się czym przejmować, czym martwić. Może będziecie coś ustalać, może będziecie coś planować, coś kupować, zajmować się rodziną, bądź też domem albo mieszkaniem. No i rybka. A u rybki, moi drodzy, mamy czas yy, związku, relacji, spraw domowych, mieszkaniowych, porozumienia, wspólnych planów, yy, które tutaj możecie uskuteczniać, być może wyjścia na jakąś imprezę, którą niekoniecznie, że jutro musicie na nią pójść, ale być może będziecie rozważać jakieś wyjście, czy to integracyjne, czy rodzinne, czy towarzyskie, nieważne.
Dobre porozumienia z ludźmi, więc jak jeżeli jutro z kimś będziecie gadulić, choćby przez internet, no to będzie to dobrze, mile i sympatyczny spędzony czas, więc tutaj drogie ryby naprawdę świetnie. Tymczasem zapomniałam jeszcze, kochani, o przesłaniu na jutro, więc dociągniemy je sobie w tym momencie. Poproszę o przesłanie na jutro. Poproszę o przesłanie na jutro. Poproszę o przesłanie na jutro. Przestrzeń Cię wspiera. Któryś ze znaków zodiaku, którego dzisiaj opracowywałam, tylko nie pamiętam, który miał tą kartę. Słuchajcie, tak jakby byście mieli gdzieś pomyśleć, znaczy akurat w dniówce będzie to brzmiało w ten sposób: wyjdź z domu, pospaceruj, dotleń się, zadbaj o siebie, nie wiem, poszerzaj swoje horyzonty, poszerzaj swoje myślenie, tak? Gdzieś nie zatrzymuj się w ciasnocie, nie zostawaj w czymś, co w pewien sposób cię tłamsi, zamyka, więzi. Otwórz się na nowe możliwości, otwórz się na to, co życie Tobie przynosi. Energetyka w tych wszystkich względach, które powiedziałam, będzie Was, moi drodzy, mocno wspierała. To tyle. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, jak te karty czujecie na jutro. No i moi drodzy, zapraszam wszystkie osoby na czytania, które pojawiły się dzisiaj, między innymi na tygodnióweczkę, dla par, dla singli, na pracę, jak i również parę znaków, które zostały dzisiaj jakby dopracowane pod kątem miesiąca lipca, no i te, które oczywiście baran, byk i bliźniak, które zostały zrobione, kochani, już w weekend. Buziaki, trzymajcie się.